Ja ciepłej wódki to ja nie piję.
A to przepraszam, pójdę schłodzić.
<laughs> Ja, proszę pana, ja żem żartował przecież.
Do jutra.
No. Chciałbym 178 zł pożyczyć do jutra.
W dolarach czy w euro?
W imię prawa i sprawiedliwości, bo rachunki wyrównane muszą być, pani Halino.
Zdrowie. Panie, ja żem jest katolik i niezboczony na dodatek. O co chodzi?
Podoba ci się taka <laughs> galaretka? Ciki, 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 ciki.
Kurde, kolegium też zajęte, no.
Nie jest zajęte, tylko telefon nam wyłączyli.
To jest właśnie kiepski świat.